Sytuacja jest bardzo trudna, społeczność ukraińska w Kaliszu jest coraz liczniejsza, dlatego postanowiliśmy zaprosić jednego z liderów tejże społeczności właśnie na rozmowę. Maciej Antczak, Bez Cienia Fikcji. Zaczynajmy. Moim i Państwa gościem jest dziś ksiądz Roman Voznyak, ksiądz grecko-katolicki. Szczęść Boże.
Witam serdecznie, szczęść Boże.
Zanim przejdziemy do dyskusji, to zacznę od takiej ciekawostki, ponieważ jest ksiądz księdzem, natomiast ma ksiądz żonę i dziecko. Jak to możliwe?
No, Panu Bogu wszystko jest możliwe. <laughs> Kościół katolicki, on nie jest takim kościołem, który my mamy, to co my spotykamy na co dzień. Nie? Kościół katolicki jest dużo większy od tego obrządku, który mamy w Kaliszu na przykład, nie? Albo mamy w Polsce na przykład. Mamy 14 kościołów katolickich z różną tradycją wschodnią i z tego wiemy, że Kościół rzymskokatolicki jest największy. To jest prawda. Ale potem są inne kościoły i drugie miejsce właśnie ma Kościół grecko-katolicki. Dlaczego w Polsce jest rzymskokatolicki? To jest także pytanie. Dlaczego w Polsce jest rzymsko? Fajne pytanie, prawda? Dlaczego? Ktoś był w Rzymie? Może ktoś był, ktoś zna włoski, może ktoś zna, ale dlaczego rzymski? Tak ktoś jest grecko. Ja nie byłem w Grecji, ja nie znam greckiego. Nie, ale jestem grecko, bo ktoś jest rzymsko. Kultura, wiatr przychodzi gdzieś z zachodu, a gdzieś ze wschodu. Tylko ta różnica, nie? I dlatego Kościół katolicki jest bogaty na tę kulturę, na te tradycje, ale jedność jest papieska. I dlatego ja jestem grecko-katolicki, bo tak wyrosłem. I u nas, kiedy rośniesz już w tej tradycji, od małego, to jest ta normalność spojrzenia księdza żonatego, normalność spojrzenia na rodzinę, na dzieci księdza. I właśnie kiedy na przykład ty przyjeżdżasz w ośrodek rzymskokatolicki, to wtedy pytanie, gdzie jest ta normalność, nie? Ja tak może to grubo powiem, ale wtedy ty masz rzeczywistość celibatu, wyjeżdżając z swojej rzeczywistości, a rzeczywistość kultury rzymskokatolickiej patrzy na ciebie jak na innego. I tutaj właśnie to jest taka konfrontacja kultury, ale
A czy to jest tak, że każdy ksiądz grekokatolicki może mieć rodzinę?
każdy może wybrać, czy się ożenić, nie? Ale decyduje nie każdy. Naprawdę ja mam swoich roczników, księży, którzy zdecydowali bycia w celibacie i bardzo dobrze się w tym czują. Ale przed święceniami trzeba właśnie Panu Bogu powiedzieć: Panie Boże, jak ja mam Tobie służyć i jakie jest moje powołanie? Czy ja będę żonatym, czy ja będę w celibacie?
Czy jest jakaś różnica, na przykład jeśli chodzi o potencjalne przyszłe stanowiska, typu biskup? Czy biskup może mieć również żonę, dzieci? Jak to wygląda?
Właśnie nie. Tu biskup zostaje albo osoba jako ksiądz diecezjalny, albo mnich z zakonu.
Mhm.
Dlatego jest zawsze celibatem.
Mhm.
Przejdźmy teraz do tej sytuacji społecznej, którą obecnie mamy. Czy ksiądz spodziewał się, że aż tylu Ukraińców wróci do kraju? Ponieważ ja jako Polak nie sądziłem, że ten odzew i ta walka Ukraińców, szczególnie na wschodzie kraju, będzie aż tak mocna i ten opór będzie aż tak mocny. Czy księdza to też jakkolwiek zdziwiło, czy też ksiądz się spodziewał, że rzeczywiście będzie tak ostro Ukraina się bronić?
Dziękuję bardzo za pytanie. Pytanie jest bardzo dobre, bardzo fundamentalne i głębokie. Wróg dzielił nasz kraj od II wojny światowej. My jesteśmy podzieleni przez język, bo więcej jak połowa kraju nie rozmawia w języku ukraińskim. Czy może wyobrażać, że Polak nie rozmawia po polsku? U nas to jest, Ukrainiec nie rozmawia po ukraińsku. Absurdnie to brzmi, ale to jest fakt. Bo kiedy w latach, powiedzmy, 60., 70. zabrano było ze szkół język ukraiński, a był wprowadzony na mus język rosyjski i przez 20 lat wyrośnie pokolenie i potem to pokolenie rodzi dzieci, to wchodzi w rodzinę język rosyjski. Potem, czy na przykład w Polsce jest ile 90% osób deklarujących wiernych jednego kościoła rzymskokatolickiego. U nas to naprawdę jest tak dużo wyznań, że po prostu w jednym domie mogą być, się kłócić, bo ja mam krzyżyk tutaj, ty masz krzyżyk tutaj, ty masz tutaj, ja coś mam tutaj, nie? I kłótnie takie pochodzą po prostu. Każda wioska był takie, że jest podzielona, że ksiądz pobudował prawosławny taki mur, a my damy taki. Ten postawił takie okna w kościele, a my damy takie okna, nie? Taki duch porównania.
Ale teraz widać jedność w tym narodzie.
Właśnie, i to przez 60 lat wróg wchodził Kościół rosyjski i po prostu kłótnia była taka wewnętrzna nawet, między ludźmi, między kapłanami też. Teraz ta bąbelka tej agresji, tego wszystkiego, Pan Bóg, ja myślę sobie, że On także to doprowadziło też, że to wszystko pękło teraz. Dużo, dużo nałożyło się i politycznie, i kulturowo, i językowo, i także to wszystko teraz pękło i my mamy jeden cel, mamy agresora. I teraz my przyjmujemy każdego Ukraińca, bo w każdym Ukraińcu zostało ten fundament podniesiony, że ty jesteś Ukraińcem i ty masz wroga i przy tym wrogiem stajemy wszyscy. Już nie ma różnicy różnicy denominacji, z jakiego ty jesteś województwa, a to tam jest więcej rosyjskiego. Nie wchodzi w grę, bo twój mąż teraz walczy z agresorem, ja ile mogę, ja ci pomagam, nie? I tutaj wchodzi właśnie ten element miłości, element wsparcia, element serca, bo ten wróg, bo każdy wstał przeciw w tej walce i to jest to, co wzbudziło teraz fundamenty istnienia Ukraińca jako społeczności, na poziomie społeczności socjalnej, psychologicznej, no na wszystkich tych poziomach. Buduje się nowy kraj, którego było dzielono. Teraz buduje się ta jedność, ta miłość, to braterstwo, same pozytywy, nie? Ale jesteśmy płukani w krwi, nie? W wojnie. Dlatego każdy Ukrainiec, on będzie walczył do końca i on już teraz wie i czuje, że to chodzi o jego kraj, o jego dom. Nawet jeżeli sąsiad rozmawia po rosyjsku czy po ukraińsku, to jest mój brat. To jest pięknie, nie? Dlatego wchodzi teraz strefa duchowa bardzo mocna, chociaż także diabeł walczy, bo ze strony swojej daje przeklęcie, daje duch wojny, duch zemsty, duch po prostu śmierci, nie? Bo dużo, dużo, dużo osób ginie i cena jest bardzo wielka tego wszystkiego.
Czy Ukraińcy postrzegają, że to jest wojna Putina z Ukrainą, czy jednak wojna Rosji z Ukrainą?
My błogosławimy Rosjan. Oni są biedni w znaczeniu innej informacji narzuconej. To jest wojna z Putinem, to jest wojna z urzędem Rosji. Jeżeli Rosjan zachce budować swój kraj i błogosławimy go, to jest także osoba Boża, to jest także osoba, która ma prawo, no Chrystus umarł jednakowo za Polaka, za Ukraińca i za Rosjanina. To jest wojna z urzędem, to jest wojna taka z polityką, nie? To właśnie z tą garstką ludzi.
No jednak wydaje się, że wielu Rosjan, bardzo wielu Rosjan popiera Putina. To widać po sondach ulicznych w Moskwie, to widać po sondażach niezależnych nawet, widać po tych filmikach propagandowych i jednak ci żołnierze rosyjscy przecież to oni zabijają Ukraińców.
Tak. No bo nie mają tej informacji, mają inną informację, nie żyją w świecie europejskim, w świecie prawdy. To jest po prostu taka chmura niewiedzy, chmura dezinformacji. Nie?
Przebywa ksiądz na co dzień z wieloma uchodźcami, którzy przybyli tutaj, którzy przybyli z Ukrainy.
Tak.
Jakie wśród nich są obecnie nastroje? Co oni myślą? Czy oni wierzą w zwycięstwo? Czy oni są zmęczeni, są przerażeni? Jak to wygląda?
Każda osoba ma coś swoje w głowie, nie? Bo każda sytuacja jest zupełnie inna. Ale z tego, co rozumiem, oni potrzebują rozmów. Oni potrzebują, żeby ktoś ich, oni potrzebują rozmowy, żeby ktoś ich wysłuchał, żeby ktoś im czymś pomógł, pocieszył, poradził. Bo przychodzą i no najpierw pytam się, po tablicy ma słowa, gdzie jesteście? Moje pierwsze pytanie zawsze, gdzie nocleg był tym razem? Gdzie był załatwiony nocleg? Czy macie co jeść? Czy nie jesteście głodni? Ubrania, czy nie brakuje? Jeżeli poukładany jest nocleg, powiedzmy tam na miesiąc, tam na jakiś czas, nie jesteście głodni, to teraz już wychodzimy już na drugą strefę, strefę dokumentów, tak? To jest już ta strefa, gdzie nawet Polak nie zna, prawnik nie zna, bo jeszcze nie weszli w te uchwały. Wiadomo, że mamy 15 dni. Każdy uchodźca ma 15 dni, żeby się zgłosić, zarejestrować się w jakiś sposób. Większość nie mają dokumentów, powiedzmy paszporta zagranicznego. Wjeżdżają do Polski z paszportem krajowym i to jest problem, nie? Bo tam jest inna alfabeta, jest cyryliką, jest wpisany, nie wiem, Woźniak przez V czy przez... I to wchodzi w grę, żeby, no, jak tą osobę zapisać. Dla Polaka jest to trudne, bo może być osoba taka, potem jutro będzie inna, nie? Inne nazwisko.
A czy ksiądz dostrzega jakąś zmianę, bo niektórzy przyjechali jakiś czas temu, czy oni po tym tygodniu, czy po tym dłuższym czasie jakby bardziej się tutaj aklimatyzują, czy wręcz przeciwnie, czują się bardziej nieswojo, że są poza domem?
Jeżeli chodzi o emigrację zarobkową, że przyjechała wcześniej, no to oni już sobie poradzili, bo mają pracę i gdzieś mieszkają i także to jest palec Boży, to jest pomoc Boża, bo także oni dużo koordynują. Bo Polak, wiadomo, Polak jest w domu, on jest u siebie i on może więcej, ale ten Ukrainiec jeszcze z czasów emigracji z 14 roku, on także tutaj pracuje, on także ofiaruje, on także pomaga. My mówimy nawet, że jeżeli ty, mężczyzna, i ty masz pracę, i ty pracujesz i nie, teraz miałbyś walczyć teraz za Ukrainę, jak zostać żołnierzem, to ja mówię teraz, że jak ty jesteś tutaj w Polsce, masz dobrą pracę, to ty masz koło siebie matkę i masz dziecka. Teraz jest czas nie dla wzbogacenia się, ale ta możliwość zarabiania, daj pomóc matce, bo mąż walczy, masz dziecko, pomagaj. I dużo jest takich, my to w Kościele na to wprost mówimy.
Jeżeli chodzi o tych Ukraińców, że tutaj już są na stałe i dłużej, a że jak też przyjechali teraz jako uchodźcy z wojny, to my mamy powiedzmy 5-6-dniowych osób, nie? To 9-dniowych. Dlatego oni są jeszcze wszyscy w tym samym miejscu. Można było jeszcze do tej pory się wyspać, coś zjeść. I teraz zaczynają się oglądać, gdzie oni są. Wychodzą z takiego szoku i w tym szoku także jest coś, że oni chcą biegnąć. To tak jak, nie wiem, jak ktoś traci świadomość i wewnętrznie jest takie poruszenie, biegnij, że trzeba się położyć, nie? Jak tracisz świadomość, albo czujesz się źle, to trzeba się położyć, nie? Oddychać, ale wewnętrzny taki jest tam taki głos, biegnij, nie wiadomo, biegnij. To tak i oni teraz zaczynają biegać. Nie wiadomo gdzie, oni biegają. Chociaż mówię, jeszcze ten dzień, dwa do poniedziałku, wejdzie uchwała, przyjdą prawniki, jakoś to przemyślą i to będzie jakieś rozwiązanie. A oni rzeczy... W tym bieganiu także jest plus, bo oni chodzą do urzędach, może coś zobaczą miasto, może jakieś spotkanie z pracodawcą. To są plusy integracji, jak najbardziej. Ale efekt musi zadziałać państwo. Wiemy, że są także środki miliardowe, eurowe środki dla pomocy uchodźców w razie jakiejś tam wojny, że są środki także, żeby oni te środki zapracowali, żeby to wszystko przyszło prawnie. Muszą przyjść te uchwały, żeby to wszystko zadziałało. No teraz jest wszystko na poziomie uchodźca i wolontariusza. Jeżeli chodzi o dom, jedzenie, nie wiem, szkołę, języka polskiego, wszystko jest wolontariat.
Ja mam pytanie, wydaje mi się najważniejsze z tej całej rozmowy. Chodzi mi o to, że w momencie, kiedy przyjechało tak wielu Ukraińców do Polski, teraz jeszcze Polacy są na takim pozytywnym, emocjonalnej chęci pomocy, natomiast kryzys gospodarczy, społeczny dotknie także Polskę i Polacy, ja już to widać, takie symptomy w social mediach na przykład, będą obwiniać nie Rosję o to, co się wydarzyło, ale będą obwiniać Ukraińców i pojawią się konflikty społeczne. Powiążą to, że przyjechali Ukraińcy, którym my pomagamy i pojawił się kryzys. Czy ma ksiądz jakąś odpowiedź bardziej z tej strony społeczności ukraińskiej? Czy już ksiądz coś wymyślił? Co zrobić, żeby te konflikty załagodzić? Bo no, one będą. Jestem o tym przekonany, że będą.
Tak. Ja chcę wierzyć, bardzo chcę wierzyć, że zapracują środki międzynarodowe i nawet jeżeli przyjdzie jakiś, nie wiem, 500 plus dla Ukraińca, że to nie będzie z kieszeni Polaka. Chcę w to wierzyć.
Że walutny, ja jestem politykiem, ale ja wierzę, że muszą otworzyć się te środki zamrożone, to tak jak w wojsku, kiedy są te takie, nie wiem, żywność narodowa, która jest niedotykana. W razie wojny, kiedy jest wojna, to ta żywność się otwiera. Czy woda, czy wszystko. Tak samo są te środki. Ja mam nadzieję, że zapracują te środki. Chcę w to wierzyć. Jeżeli chodzi o możliwość jakiegoś konfliktu, jeżeli o tym myśleć, to ono przyjdzie. Jeżeli tego szukać, to tego się znajdzie. Jeżeli przyjść do sytuacji z serca, uchodźcem byłem, jak powiedział Jezus, a wy mnie przyjęliście mnie. Jeżeli przyjść do tego z serca, że ta osoba potrzebuje pomocy i to jest na krótko, daj Boże, żeby to się skończyła ta wojna, bo w tej sytuacji możemy być my, my jako Polacy, jutro, jeżeli pójdzie takie serce pomocy, to robić to. Jak święta Teresa mówiła, jeżeli nawet robią ci krzywdę, to niech to nie będzie argumentem, że ty nie masz pomagać. Nie pomagasz dla niego, ale pomagasz dla Chrystusa, pomagasz od serca, bo jest wojna. I ja myślę, że takie spojrzenie, ono rozszerza właśnie tą odporność na zło, że jednak wejdzie więcej miłości i pomocy w czasie, kiedy jest ten czas trudny. Potem zobaczymy, jak to będzie. To tak jak było z koronawirusem, prawda? Był tam ten początek, był strach, nie wiadomo w jaką stronę co robić, nie? Ale potem powolutku jakoś ono się poskładało. I to się poskłada. Każde
Ale z drugiej strony przy kryzysie koronawirusowym też pojawiło się pewnego rodzaju zmęczenie tematem i ludzie zaczęli bardzo negatywnie podchodzić do tej kwestii. Obawiam się, że może być podobnie tutaj, nie?
negatywne podejście do tematu, do wojny. Może być. Może być. Ale do tej pory, na ile dni przetrwamy, to także mamy dla tego państwo. Państwo musi zapracować, musi to się wypowiedzać. Jeżeli przychodzi jakiś kryzys, to co z tym robimy? Na przykład na dzień dzisiejszy mamy kryzys w Kaliszu, bo przyjechało i nawet w całej Polsce, że przyjechało dużo uchodźców, że już wypełniły się takie te granice możliwości przyjęcia. I przychodzi wtedy pomysł, my mamy, ja nie chcę, bo ja nie jestem nie mogę o tym rozmawiać, nie? Czy decydować, ale są miasta partnerskie. I już jest pomysł, nie, że otwieramy miasta partnerskie, na przykład Oslo, Norwegii. Dzwonek, nie, i że Oslo przyjmuje i wtedy, nie wiem, tam 3 autokary wyjeżdża i już jest pytanie, ciężkie pytanie, no jest odpowiedź. Nie? Będzie ciężkie pytanie, będzie ciężka sytuacja, będzie odpowiedź. Nie ma tak, że będzie sytuacja ciężka i będziemy w tym się, nie wiem, kłócić, czy będziemy tutaj na tym. Nie, będzie odpowiedź.
Miejmy nadzieję, teraz jeśli chodzi o działania państwa, powstało Centrum Integracji Cudzoziemców. Ksiądz tam działa. Proszę powiedzieć coś więcej na temat tej inicjatywy.
To jeszcze ta inicjatywa była rozpoczęta powiedzmy rok temu. Jakieś środki i to jest taki pilotowy projekt. On w fundamencie miałby dotknąć Ukraińca, który jest legalnie znajdujący się w Polsce. I dla takiego Ukraińca to trzeba byłoby rozwiązać jakieś tak na tej skali dokumentów, żeby go integrować. Nie? Jakieś na przykład w języku polskim go integrować, kulturowo, jakieś kontakty z urzędem miasta, z pracodawcą, może jakieś tematy psychologiczne, prawne właśnie wchodzą prawniki, nie? I to są środki takie, żeby przeznaczyć osobie tą dziedzinę, którą potrzebuje. Ta potrzebuje prawnika, bo jest tam na przykład, ona się stara o stały pobyt albo kartę Polaka. Mamy prawnika, idzie finansowanie dla niego. Ktoś ma pomoc, na przykład już jest stało w Polsce, przyjechali dzieci, potrzebuje pomocy, nie wiem, psychologicznej. I to wtedy jest opłacany psycholog. Ktoś potrzebuje języka polskiego. Jest przetarg szkół dla języka polskiego, wchodzi szkoła, nabierają klasy i wchodzą. I to było poskładane bardzo, bardzo dobrze, nie? I teraz sytuacja wojny. My wchodzimy zupełnie w inną strefę. 99% klientów uchodźcy, bez dokumentów, nielegalnie, legalnie, nielegalnie, nie? I to jest także szok, dlatego to trzeba teraz prawnie rozszerzyć nasze obowiązki, że to nie tylko dla tych Polaków, dla tych Ukraińców, że są legalnie, ale także i dla tych, że nielegalnie. Teraz pomoc prawna w jakim języku, tak, po ukraińsku czy po polsku. I wchodzi dziecko do szkoły, to nie wchodzi już na język angielski, przepraszam, polski, ale wchodzi, nie wiem, do świetlicy, do przedszkola, do pierwszej klasy i wtedy już to już zupełnie inna, i my wchodzimy teraz w takim, my robimy to wszystko Na poziomie chyba wolontariatu, bo jeszcze nie działają systemy i Center Integracji Cudzoziemca według prawa nie pracuje z cudzoziemcem legalnym, ale nielegalnym. Dlatego to wszystko, co robimy, to jest jeszcze wolontariat. Za kim włączą się, rozszerzą się te nasze fundamentalne strefy tego naszego projektu Centrum Integracji Cudzoziemca. Tak to wygląda.
Jasne. Bardzo dziękuję księdzu za tę rozmowę. Jeszcze przejdziemy do części dla darczyńców. Tutaj taka mała dygresja. Oprócz darczyńców, którzy zawsze nas wspierają, jeśli chodzi o Latarnika Kaliskiego, dodatkowa część premium będzie także skierowana wobec osób, które jakkolwiek wsparły zbiórki na rzecz Ukraińców, czy to w Polsce, czy to na Ukrainie. Jeśli rzeczywiście takie zaangażowanie z Waszej strony było, dajcie nam znać na maila redakcja@latarnikkaliski.pl razem z Waszym mailem zarejestrowanym na Gmailu i wówczas otrzymacie część premium dla darczyńców także Wy. Bardzo serdecznie raz jeszcze dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Łapki w górę, subskrypcję, bo zapomniałem o tym powiedzieć i do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia. Jestem bardzo, bardzo zadowolony z bycia w Kaliszu. Dla mnie teraz to jest miasto, takie moje miasto, kiedy gdzieś tam wyjeżdżam na dłużej, wracam do Kalisza, wjeżdżam na ulicę Wrocławską przez Galerię Amber i serce się raduje, że jesteś w domu.